Magazyn Miejski ósmego czerwca w poniedziałek. Witam Państwa Artur Kisielewicz. Zapraszam na szczegóły. A dziś przejażdżki Meleksem, turniej o beczkę piwa. Piłkarze Kujawi walczą o trzecią ligę. Od kilku dni po Parku Solankowym można poruszać się Meleksami. Uzdrowisko Solanki wprowadziło regularne kursy.
Wygodny, cichy i zadaszony pojazd kursuje po Solankach codziennie od godziny czternastej do osiemnastej, a w weekendy godzinę dłużej. dwudziestopięciominutowy kurs obejmuje przejazd trasą Sanatorium Kujawiak, Rzeźba Pawia, Kawiarnia Zdrojowa, Pijalnia Wód Palmiarnia, Tężnia Solankowa, Muszla Koncertowa, Sanatorium Kujawiak.
Na placu imprez przy ulicy Wierzbińskiego dziewięć pełnoletni miłośnicy siatkówki plażowej rywalizowali w turnieju z beczką piwa.
trzydzieści jeden par rywalizowało przy pięknej letniej pogodzie w turnieju siatkówki plażowej, który odbył się w sobotę na boiskach z piasku na placu imprez przy ulicy Wierzbińskiego. Po blisko ośmiogodzinnych zmaganiach najlepszy okazał się duet Damian Nowak i Reneusz Kwiatkowski.
Gramy w drugiej lidze w Wilczynie u nas. Jak i ja, i jak, tak jak mój kolega Damian Nowak. No i w tamtym roku również mieliśmy drugą drużynę trzecia liga, także wspomagaliśmy trochę kolegów.
Turniej zorganizował Ośrodek Sportu i Rekreacji i Wolej Team.
Piłkarze Kujawi Inowrocław walczą o awans do trzeciej ligi. W minioną sobotę podejmowali inny zespół z czołówki czwartej ligi, Rolko Konojady.
W sobotę piłkarze Kujawi Inowrocław podejmowali na własnym stadionie drużynę Rolko Konojady. Było to szczególnie ważne spotkanie. Dzięki wygranej Kujawia byłaby o krok od awansu do trzeciej ligi. Niestety goście wygrali trzy do jednego.
To trzeba grać do końca. Ja myślę, że tutaj akurat wszystko jest jeszcze możliwe. Przytrafił nam się jeden ze słabszych meczów w całej, w całej rundzie. Zobaczymy, trzeba się pozbierać, podnosić. Jak każdy sportowiec, uważam, powinniśmy grać do końca. A co z tego wyniknie, to się okaże.
Kujawia zagra jeszcze na wyjeździe z liderem rozgrywek Elaną Toruń i w ostatniej kolejce na własnym stadionie z Gopłem Kruszwica. Jednak aby awansować, musi nie tylko wygrać te mecze, ale także liczyć na potknięcie rywali.
Informacja piłkarska zakończyła dzisiejszy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się jutro.
Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Studia Artystycznego. Ze mną jest Pani Alicja Kaczmarek. Dzień dobry, Pani Olu.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj bawimy się szkłem, materiałami i generalnie dbamy o to, żeby w sposób bardzo kreatywny zadbać o wygląd naszego stołu. A co będziemy robić? No to już oczywiście Panią poproszę o odpowiedź na to pytanie.
Tak. No, nazbiera nam się różnych szklanych naczyń, które są mniej może użytkowe bardziej, jedne zabrudzone, które chcemy zmienić, ale mamy tylko szkło. No więc można wykorzystać kolorowe szmatki, najlepiej takie w róże, jakieś wzory ludowe.
Wiosenna, letnia pora. Dbamy o to, żeby były ciepłe kolory, pozytywnie nas nastrajające.
Tak. Tak. Tutaj również przydadzą nam się różnego rodzaju koronki, serwetki po babciach, które już też nie używamy, swoje, które nam akurat nie pasują lub pasują na stół, ale koniecznie byśmy chcieli zmienić coś w naszych, niekoniecznie malowany wazon, coś takiego, co by można potem było zdemontować i
Szczególnie, że niektóre wazony mają element ozdobny. Tutaj Państwo nie widzicie, ale jest mała grawerka i my na przykład nie chcemy tego eksponować.
tak. Nie chcemy tej grawerki, tak. No i dzisiaj tutaj zaproponuję z wyciętych pasków z kawałka materiałów są pocięte paseczki, taki pasek.
Widzę, że Pani grubszych faktur używa.
Tak, te materiały są takie grubsze, troszeczkę obiciowo zasłonowe, że tak powiem, bo lepiej się prezentują właśnie na wazonikach. I klejem,
Dobrze nam znanym, ale warto przypomnieć jakim.
tak, to jest klej do kartonu. O, brzeżek szmateczki pociętej smaruję i zawijam do środeczka. I tak robię z każdym paskiem. I te paski można sobie wykorzystać, naklejając właśnie w rozmaity sposób, zaraz to zaprezentujemy, na
Czyli absolutnie nie musimy się przejmować tym, jeżeli przy wycinaniu troszeczkę nierówności się wkradnie.
szkle naszym. Nierówno, ale oczywiście, że nic nie musimy. Ten klej bardzo dobrze trzyma. Ja tu też mam, że tak powiem, poklejone. No i teraz na przykład bierzemy sobie taki wazonik z nadrukiem. Smarujemy go jakkolwiek po środku pędzlem i klejem. O, żeby nam ta pierwsza, najważniejsza warstwa przywarła do szkła. No ponieważ tu jest nadruk, chcę go zlikwidować, tak troszeczkę w fantazyjny sposób. Oplotę sobie Naciągając, klejąc, o, naciągam i tutaj ten element ostatni, który nam został, dosyć sporo kleju i przyklejam. Następną czynnością następny paseczek. No i mogę teraz nałożyć sobie na pasek, który tutaj się skończył i w dowolny sposób o,
Czyli możemy przedłużyć, możemy zmienić kształt oczywiście.
zmieniać kształty i, że tak powiem, kierunki tej naszej zabawnej wstążki. Możemy troszeczkę zostawić przestrzeni na, szk- na szkle i w taki sposób bawimy się tak długo, aż uzyskamy to, co zamierzaliśmy. Tutaj troszeczkę materiał odstaje, więc go zaraz podkleimy. O, czyli się zrobi Państwu taka właśnie falbanka. To należy wziąć pędzel z klejem, podkleić, przytrzymać chwileczkę i on dostosuje się do naszego wazonu.
No ale oczywiście na tym nie kończymy.
Na tym nie kończymy, tak. I teraz powiedzmy, że sobie w dowolny sposób przyklejamy następny paseczek. No powiedzmy, że w tę stronę, o.
Oj, tylko będzie problem z myciem później takiego wazonu.
Nie, no, no, na zewnątrz można go odkurzyć. Za jakiś czas, jak nam się kolory wazonu znudzą, to po prostu oderwiemy wazon, wymyjemy i nałożymy po prostu coś innego.
Mhm, to nam się zagina.
Tak, to o. I sobie oplatamy w dowolny sposób. Tu chwilkę musimy przytrzymać jednak, bo nam...
Dobrze, mocniej, nacią- mocniej naciągniemy.
Tak, o. I znów nakładamy klej. I możemy sobie w międzyczasie, kiedy nam tutaj to troszeczkę będzie podsychało, bo jednak musi mieć swój czas na przyschnięcie, możemy sobie pozwolić na jakąś kokardkę, wstążeczkę lub koroneczkę. Komu tam się jeszcze... O. Tak, i żeby nabrał, że tak powiem, wyrazu, można jeszcze sobie nałożyć
W tych elementach złączenia, szczególnie żeby elementy kleju widoczne od środka zakryć.
w tych elementach były tak, nie były, można nałożyć koronkę, którą również smarujemy klejem. Klej zaschnie i będzie po prostu w tych miejscach mało widoczny. Ale chciałam jeszcze pokazać, jak można serwetkę O, i powiedzmy, że teraz niech sobie to chwilkę przyschnie, a tymczasem, o, o nie, dobrze, to sobie wysycha, a tymczasem bierzemy taką serweteczkę, którą kiedyś układaliśmy na stole.
Mhm.
O, przykładamy sobie również, żeby zlikwidować ten wzór, tak żeby nam tutaj to zakryło. Teraz poproszę Panią Monikę o przytrzymanie. A tutaj mam kłębuszek wełny, tak.
Trzymam, trzymam spokojnie.
I tym kłębuszkiem wełny
Czy tutaj już bezklejowo?
bezklejowo, to taka zabawa dosłownie na, o, zawiązuję na supeł, bo z tego potem mogę zrobić kokardę. I teraz w dowolny sposób oplatam sobie, żeby mi tutaj nie... Dosyć ciężkie jest to szkło.
To ja trzymam.
O nie, o, dosyć ciężkie, ciężkie. O, i jak widać, na zasadzie takich kiedyś balonami oplataliśmy, robiliśmy takie żyrzandole. Będzie nam łatwiej potem po lecie i po wystroju, że tak powiem, pokoju zdemontować i zamienić na jesienne kolory lub na coś zupełnie innego. Może nam się wówczas zachce pomalować, nałożyć innego rodzaju koronkę, białą, beżową, czy materiał w róże. O, może już czas postawić. Może jeszcze troszeczkę takie dwa punkty u góry. O, wełenkę tak dobrałam w kolorze, że tak powiem, serwetki. I jak tutaj widać, w parę minut można wyczarować, odnowić życie starym wazonom, które nam się troszeczkę już znudziły.
My oczywiście pokazujemy taką przykładową wersję, nie dbając bardzo o te szczegóły i wykończenia, bo nie mamy na to czasu, nie pozwala na to program. Ale wierzymy, że Państwo zadbają o więcej szczególików, które uwydatnią piękno tego wazonu.
Tak, to już.
Chcieliby, chciałabym jeszcze, żeby Pani pokazała, bo widzę, że tutaj na jednym z wazonów taka fantazyjna kokarda.
Tak, już pokazuję, tak.
Żebyśmy pokazali widzom, jak tą kokardę w prosty sposób wykonać.
Już pokazuję. To może teraz go tak tutaj.
Dobrze.
O, biorę sobie koroneczkę.
To może ja przestawię przy okazji, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi.
O, tak. I nożyczkami przycinam sobie o, kawałek koronki. Smaruję ją w jednym miejscu klejem.
Zaginam do środka, przytwierdzam. O, i w ten sposób powstała nam taka mała łezka.
Tak.
Następnie przycinamy nieco mniejszy kawałek i postępujemy podobnie jak zaginamy do środeczka, przyklejamy drugą część. Nie przejmujemy się, że zbytnio jest wybrudzony, bo jak mówiłam, klej wyschnie. No i teraz troszeczkę kleju na mniejszą, przekładamy do większej i w ten sposób mamy fantazyjną kokardkę, którą możemy sobie przytwierdzić o, z boku. Możemy spiąć gumką recepturką lub wstążeczką, żeby troszeczkę nadać środek. O. Zawiązujemy mocniej. No i teraz również moczymy to klejem, przytrzymujemy, no i powiedzmy, że taką o kokardę tutaj z boku tego naszego wazonu przytwierdzamy.
Szanowni Państwo, jak widać, techniki są różne. Możemy korzystać tylko z elementów, możemy obkleić całością, możemy to zawiązać sznurkiem, wszystko zależy od wyobraźni. My przypominamy tylko odrobinę materiału, odrobinę koronki, nieco kleju i przede wszystkim trochę chęci, bo chyba to jest najważniejsze.
Trochę chęci.